Co powiesz na to, aby mieć więcej czasu, żeby wziąć wolne? Czasu na to, aby decydować o tym, jak spędzisz swój czas, by wybrać się na ryby we wtorkowy poranek lub spotkać się z przyjaciółmi w środku dnia. Czy chcesz, aby twój poniedziałek stał się twoim piątkiem, a twój piątek wciąż nim pozostał? Gdyby mieć więcej okazji do wprowadzenia zmian, aby móc pracować jak chcesz, kiedy chcesz i tak dużo lub tak mało, jak tylko chcesz. Czy chcesz, aby nowe możliwości oznaczały, że możesz więcej podróżować, a świat był twoim biurem? Chcesz mieć więcej swobody, aby poczuć, co to znaczy wolność? Wolność od dojazdów do pracy, spotkań i szefów. Wolność, aby móc pracować i podróżować w tym samym czasie? Aby móc zdrzemnąć się w środku dnia lub wyjść do miasta w środę wieczorem? Co by było, gdyby praca oznaczała poczucie wolności? Co ty na to, żeby stawiać siebie na pierwszym miejscu? Wyjdź poza strefę komfortu i osiągnij pełnię swoich możliwości. Bądź pierwszym rodzicem odbierającym swoje dzieci i ostatnim, który kładzie je spać. A co jeśli realizacja Twoich marzeń jest bliżej niż myślisz? O tym, jak pracujemy, dowiecie się 23 i 24 października w warszawskim hotelu Hilton podczas organizowanej przez nas konferencji. Serdecznie zapraszamy na New Power Summit 2021.